Ha! Witam was serdecznie, z tej strony Kinezyna. Wracamy do przygód Jade. Ja kompletnie nie <laughs> pamiętam, gdzie my ostatnio byliśmy. Ale zaraz sobie przypomnę. Dokąd ja muszę teraz iść? Ja chyba zdobyłam teraz trójkątną kartę, jeżeli się nie mylę. Ale zanim gdziekolwiek ruszę, ja sobie chętnie zjem pudełeczko. Kusie jadło. Aj, nie chciałam wcale jeszcze tego używać. Trzeba dwa jednocześnie pewnie. Czy coś takiego.
Here.
Thank you, Miss Jade.
To... Nie chciałam mu tego dawać. Jezu. Dobra, jeszcze raz. Ty pchnij i ja pcham.
I'm going to need a special key, Miss Jade.
Aha, my mamy dwa. Dobra. Bierz, łap.
Here.
Thank you, Miss Jade.
Nie ma za co. A teraz
Okay.
wciskamy jednocześnie. A, dobra. Dobra, musimy jednocześnie użyć. Na to nie wpadłam, że przecież... O! Ha, widzicie.
Piece of cake after all.
No, pokaz masła. W sumie nie było to trudne.
At officers' school, we do that in the third year. If it's of any help, our armors are capable of resisting against their lasers.
Nasze uzbrojenie. A co my za uzbrojenie mamy?
Yes, sir.
A! Dobra. Patrz, Double H się na coś przyda w końcu. Bo raczej w większości przypadków jest dość bezużyteczny. Matko, zdążyłam w ostatniej chwili. No, halo.
10-4.
A ja się muszę pośpieszyć, bo to ma ograniczony czas, że tak powiem. No, leć.
10-4.
Czym się skradało, dobra. Jeszcze pamiętam. No, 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 no. Au! Już nie zdążę. Pchnij. A dobra, zdążyłam jeszcze. Tu miałam więcej czasu. U? Coś się dzieje.
You'll arrive in the central hall. Go take the picture for the report. I'll stay here and keep an eye out.
Dobra, mam zrobić zdjęcie do raportu. Tylko zdjęcie czego? Au. Skradamy się? Tam. Ale czego ja mam zrobić zdjęcie? Tego czegoś tam? Ich? Nie, ich to na pewno nie. Ciekawe, czy oni mnie mogą...
Że tak powiem, zobaczyć. Kiedy się skradam tutaj. No, Double H się skrada normalnie jak myszka. Dziecko! O, udało się. No, <laughs> dużo widać dziecko bez głowy. U, jaka muza. Torturowany człowiek. Muza niezła. Teraz mam ich zabić, czy coś? O nie, nie zdążyłam. Aha. Dobra. Nie, tylko też muszę kopnąć. Szybko. A, dobra, biega się ze spacją. Zapominam zawsze o tym. Dobra. Kurczę, muza w tle jest niezła, ale nie wiem, czy ją słyszycie. Jeśli mam być szczera. Czy ja czemuś jeszcze mogę zrobić zdjęcie? Na przykład... No dobra, torturowanego człowieka już mamy. A, on sobie tak lata, góra, dół. Ja myślałem, że to dziecko, a to jakiś dziadzio jest. O, oczywiście, to też straszne, że dziadzia torturują. A nie, dobra, temu chyba nie muszę robić zdjęcia. Prawda? Ja ciągle nie wiem, co ja dokładnie muszę mieć na tych zdjęciach. Dobra, idę dalej. Tylko najpierw sobie otworzę szafki. Dopalacz. A to znaczy, że pewnie niedługo znowu będziemy siedzieli poduszkowcem. No wow, nie miałaś zamykać jej. Co ciekawe, zamknąć już może ręką, prawda? Ale otworzyć to ona musi z kopa. Mhm. Dobra, chyba mogę iść tutaj. Aj, nie to.
Page had to go through all that. I hope he survived.
He's alive, Miss Jade. They're very careful about keeping them that way.
Ja też mam nadzieję, że Page żyje. Ponieważ lubię go bardziej niż Double Age'a. Chciałam luknąć tutaj na wykrywacz zwierząt. Czyli dopiero tam, gdzie idę, to zwierzę będzie. Wiecie, nie chcę pominąć, skoro już ten wykrywacz cały mam. A, dobra, ja stąd przyszłam, okej. Okej, dobra, to ma sens. Podobno. To gdzie ja jestem teraz? Tu. Nie bardzo wiem.
Dokąd ja mam teraz iść? Stamtąd przyszłam. Tu żadnego przejścia chyba nie ma, co? Chyba że mogę się wspiąć jakimś cudem na te szafki. Nie, no przecież nic nie ma. Może tu? Nic. A to mnie zaciekawiło, wiecie? Ale tu już nic nie ma, czyli muszę się wrócić. I nie bardzo wiem, co to mi da, że się wrócę. Tu powinno być jakieś zwierzę. A! A niby jak ja mam zdążyć zrobić mu zdjęcie? O, udało się. Ameba jakaś.
Okay, I'll file it.
A widzicie, jakbym nie spojrzała na wykrywacz? Nie, dobra, już teraz jest okej. No na to wychodzi, że tu nic dalej nie uświadczę. Chyba że mogę jakoś tam wejść, a w to wątpię. Więc okej.
I'm going to need a special key, Miss Jade.
A dobra, ty nie masz tego klucza. Ty masz tylko trójkącik. No, bo na to wychodzi, że sam już nic więcej nie mogę zrobić. Oczywiście jest jeszcze miejsce, do którego nie popłynęłam poduszkowcem. Więc nie powinno być tutaj problemu. Choć trochę się obawiam, czy ja przypadkiem tu czegoś nie zepsuję, że idę tu jeszcze raz. I czy nie będę musiała potem wracać. Zapiszę sobie po drodze. Ale kończyć jeszcze nie będę. Bo jeszcze się w sumie nic nie działo. Okej, i teraz do poduszkowca. Gdzie on jest? Tak jak myślałam, jest tutaj. Okej. Double H, szybciej.
Okej. W lewo. O ile mnie pamięć nie myli, powinnam popłynąć w lewo. Gdzie jeszcze nie byłam. We fosach wewnętrznych. Tylko byłam tutaj na samym początku i się wróciłam. Zdziebko przerażająca muzyka. Już wolałam tę smutną. Bo muzyka działa zwykle gorzej niż jakieś jump scenki czy coś w tym stylu. Przynajmniej na mnie. W ten sposób miejsca w ogóle niestraszne mogą być bardzo straszne. Wystarczy trochę przerażającej muzyki. Wow, gdzie ja teraz jestem? I co ja tu robię? Mogę się tu wczłapać poduszkowcem? No, dalej, a nie da się. No, halo. No, płyń, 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 płyń. O, udało się. No, dokuj. Dokuj mi tu, proszę. Nie do końca wiem, czy tu powinnam iść. Ale wszystko na to wskazuje. Północne skrzydło. Generalnie muszę 3 zdjęcia zrobić, więc chyba nie ma większego znaczenia, w której kolejności to zrobię. Czy skoro tu jest zapis, to się będzie działo. Na czym sobie zapisać? A dobra. Czy tutaj są jakieś zwierzątka? A, jedna na tym perła... Może, że co ja gadam? Na tym piętrze jest jedna perła. Warto to wiedzieć. Ale gdzieś tam. Więc pewnie zanim się tam dostanę, to jeszcze minie ucho czasu. Perły i zwierzątka. Nie ma zwierzątek, na to nie muszę uważać. Tu są jakieś lasery. A tu jest szpara, przez którą ja przyjdę, ale Double H oczywiście nie
We'll meet up further on.
10-4.
przylezie.
Sometimes you have to break up the team. Carlson and Peters, page 824.
Super. O, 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 au, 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 au. Wracaj mi tam. Uuu.
Ale Jade ma minę. Taką zaciekłą. Nie sądziłam, że on mnie tam może zaraz zobaczyć. On tam zaraz jest, on ma normalnie wzrok tutaj. Co tu jest i co ja mogę zrobić? No nie bardzo nic mogę zrobić. Dobra, on jest odwrócony tyłem, więc jak będę cichutko, to nie powinien mnie zobaczyć. Tylko teraz... A, dobra. Ha! To było dobre. Udało mi się go pokonać, bo wlazł w lasery. Co teraz? Aha, dobra, muszę jeszcze raz strzelić. Wow! I dobra, nachylić się trzeba teraz. Wow! Dobra. Udało się. Nie było nawet tak trudno. Lepiej się od razu skradać będę, bo zawsze nie wiem, czy jakiś się na rogu nie czai. Wow, co to za mgła? Mogę widzieć pod mapą. O Jezu, mgła. Armatki. Już nic nie widzę. Ilu ich jest? Wow, wow, nie, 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 zwiewaj, gdzie jest? O Jezu, nic nie, w ogóle nie zdążyłam ogarnąć. Kurczę, te lasery mnie zabijają praktycznie od razu. Co, jeśli mam być szczera? Średnio mi się podoba. W tym momencie mnie nie widzą, no dobra. Ale jeżeli podejdę już tam bliżej, to już mnie widzą. Jezu, ale że niby co ja mam zrobić? Kurczę! A jeśli się schowam za filarem, to mnie zobaczą? Nie bardzo. Czy tam na dnie też jest mgła? To jest ze 100 punktów. Czy ja się mogę między nimi ukryć? Tak, dobra, jest okej. Przynajmniej mam nadzieję, że jest okej. Cichutko. Jak myszka, mnie tu nie ma. Mnie tu w ogóle nie ma.
Kurczę, nie wiem, w którą stronę się teraz ten patrzy. Ten się odwrócił w tę stronę. W tę stronę i wtedy ten jest w tę stronę. Ten musi być tyłem, żebym ja mogła go ominąć. Ale wtedy ten jest przodem. A, dobra, to muszę przejść za ich plecami. Okej. Jak oni się odwracą w prawo, oboje naraz. Oni powinni być wtedy odwróceni w prawo i ja w tym czasie będę mogła wejść tu. I znowu muszę poczekać, aż będą obaj w prawo odwróceni. Teraz. Okej. I teraz nie mam pojęcia, w którym momencie ja to powinnam zrobić. Chyba znowu jak będą w prawo odwróceni. Mhm. Dobra, dalej mnie nie widzą. Teraz są w tę stronę, to jest w prawo. Ten jest w przód. I teraz. Wow. Nie wiem, czy się już udało. Ale to było trudne. Jeśli mam być szczera, naprawdę było trudne. Chociaż w sumie, jak się złapało schemat, to już nie, więc ja może przesadzam, ale przynajmniej nie musiałam tego powtarzać ciągle. Au!
Okay, if I want to avoid getting a shock, I'll have to cut the current first.
O Jezu, przesadzasz. Taka delikatna jesteś. Tylko co ja mam zrobić niby? A. Super. Niezwykle skomplikowana akcja. Bierz bezpiecznik i lecimy. Chyba znowu muszę kopnąć skrzynkę. Gdzie tu są... A, dobra. Użyjemy karty. Od razu w kucki. Bo ja znowuż nie wiem, co tu się na mnie może czaić. Aha, dobra. To muszę. Musi się czaić. Chociaż nie wiem, jak to zaatakować. Skoro nie mam double edge'a.
Ja chcę jakoś od tyłu, ale... Au, jedz to! O, tak szybko. Au, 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 au. Aaaa! Od którego miejsca zacznę? A, dobra. Ja muszę coś zjeść, po pierwsze. Bo... No, bo mam za mało serduszek. Okej. Jeszcze raz. No chodź tu. Bo muszę jakoś tak od tyłu czy coś, żeby być w stanie wrzucić je w te... A! Nie wrzuciłam cię? No jakim cudem? O, no właśnie. O to chodziło. Znaczy, idzie mi coraz lepiej ta walka. Może nie powinnam się cieszyć, bo zaraz będzie znowu jakaś walka, której nie będę umiała przejść. Nie mam pojęcia teraz, w którą stronę iść. Spójrzmy sobie na mapkę. Dalej mi to nic nie mówi. A umiejętności czytania mapy to chyba nie są moje umiejętności. Oła, nie, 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 fu. Jezu! Fu! Tam był strażnik. To jest świństwo. Wpychać mi strażnika zaraz za rogiem. Kurczę, tych strażników tu jest cała masa. O, perła. Ale niestety...
Unmarked shuttles. That's how they transport the victims.
To są jakieś miny, czy co? Mogę tym wahadłowcom zrobić zdjęcie? Nie? No wiecie co? To są miny, prawda? Lepiej po tym nie deptać. Aha, no oczywiście znowu coś. Bo jak żeby inaczej. Wow! No to chyba jest dziebko przesada, co? Ilu ich tu jest? I dokąd on dochodzi? Mam nadzieję, że mnie nie zobaczy, jak tutaj będę. Dobrze, że ci się nie odwracają.
Nie, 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 to... O Jezu, czemu te lasery tu są? Chciałam chociaż jednego wyeliminować i wtedy się schować, ale widzę, że to nie przejdzie. Bo te lasery są głupie i one od razu atakują.
Unmarked shuttles. That's how they transport the victims.
No, one od razu nas atakują i zabijają. Okej, czyli jednak muszę się skradać. To jeśli mam być szczera, trochę mi się średnio widzi. Czemu ten kubek stoi tyłem i się nad nie odwróci? Okej, no dobra. Idę za tym. Ale on się zaraz odwróci. Idę za tym. I nie mam pojęcia, czy ja go mogę ominąć. Dobra. Nie mam pojęcia, czy ja właśnie to miałam zrobić. Ale coś mi się tu udało. <gasps> Zapis! Ha! Zapis! Yeah! Dobra, skoro mam zapis, to wiecie, co to oznacza. Koniec. Oznacza koniec, dlatego że pewnie skradanie mi się zajmie jeszcze sporo czasu, więc będzie dobry na następny odcinek. Na szczęście chyba idzie w miarę w porządku. Ciekawe, czy mogę kopnąć tę skrzynkę. Mogę. Ale to już wszystko w następnym odcinku. W następnym odcinku będziemy kopać skrzynki, w następnym odcinku będziemy znów się przekradać. O, dziura. Ale dobra. Moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!